Było wszystko tak naprawdę i mówię, no nie możemy tak grać, tak jak prowadziliśmy 3-0, bo to mogło się tragicznie skończyć, a wiadomo, że tylko 3 punkty się liczyły w tym meczu. Cieszymy się, odblokowaliśmy się z przodu, wiadomo, z tyłu dwie bramki stracone, ale dzisiaj liczyły się nieważne jak 3 punkty. Mam trochę do siebie żal tego karnego, bo miałem trochę inny sposób i gdzieś tam nie wytrzymałem ciśnienia, poszedłem troszkę za szybko, ale mówię, wszystko jest do wypracowania, będę zasuwał na treningach i wierzę, że te 3 punkty dadzą nam takiej motywacji, że ten tydzień będzie jeszcze mocniej skoncentrowany pod Podbeskidzie. Wiadomo, że jak przychodzi nowy trener, to jest takie powiedzenie, że efekt nowej miotły, ale każdy trener chce coś wprowadzić do zespołu. My dostaliśmy dużo spokoju, mieliśmy zgrupowanie przedmeczowe, gdzie wcześniej tego nie było w meczach domowych i gdzieś trener chce scalić tą drużynę i ja jestem pewny, że każdy z chłopaków będzie zasuwał o to, żeby 18 maja w tym meczu z Rakowem już się utrzymać lub tym meczem się utrzymać.
Dawid Polkowski, wspaniała asysta na pierwszą bramkę. Jak ten mecz z waszej strony wyglądał, opowiedz.
Na pewno dobrze zaczęliśmy, bo bodajże w 7. minucie strzeliliśmy tą pierwszą bramkę. Powiem szczerze, że potem trochę niepotrzebnie się cofnęliśmy do bramki i daliśmy się napędzić przeciwnikowi trochę do przodu i niepotrzebnie właśnie daliśmy im siłę, żeby nas dogonili, ale wytrzymaliśmy do pierwszą połówkę. Po przerwie dobrze ruszyliśmy też, strzeliliśmy dwie bramki, no i znowu właśnie po 15 minutach trochę opadliśmy z sił i przeciwnik nas, że tak powiem, przycisnął. Ale skończyło się wszystko dobrze, strzeliliśmy czwartą bramkę i możemy się cieszyć z 3 punktów.
Można powiedzieć, że widzieliśmy dzisiaj inną drużynę. Czy to zmiana trenera i przyjście asystenta do spraw sportowych zarządu tak was zmieniło? Czy to jakiś inny powód?
Myślę, że powodów jest dużo. Przede wszystkim jako pierwszym powodem powinno być to, że jesteśmy bardzo nisko w tabeli. Każdy zebrał się do wszystkich sił i pokazaliśmy, że możemy wygrywać i pnąć się w górę w tabeli.
Przed wami ciężkie mecze, bo to i Podbeskidzie, i Sandecja, i ŁKS Łódź.
Myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że potrafimy grać w piłkę i walczymy do samego końca, więc każdego przeciwnika możemy pokonać i po prostu pnąć się w górę tabeli.
Gratuluję trenerowi debiutu i wygranej. No nas niestety pech nie opuszcza, bo też można tak powiedzieć. Wczoraj na rozruchu Krzysiowi Bąkowi odnowiła się Kontuzja. No i na dodatek później drugi stoper, czyli Barda, praktycznie na samym początku meczu musiał opuścić boisko. Doznał urazu głowy, jeszcze nie wiemy, pojechał do szpitala, co tam z nim jest. Musieliśmy to jakoś połatać. Dostaliśmy bramkę na początku, ale troszeczkę żeśmy się otrząsnęli z tego i stworzyliśmy sobie sytuację. No niestety sytuacje, które były bardzo dobre, powinniśmy zamienić na bramki. Niestety nie zamieniliśmy i to przeciwnicy nasi strzelili drugą, później trzecią bramkę. Dało nam się doprowadzić do 3-2 i to też trzeba przyznać przy tym, że też jeszcze jakieś sytuacje było, można było wywieźć stąd przynajmniej remis. No ale niestety piłka nożna jest bardzo brutalna i dostaliśmy bramkę na 4 i myślę, że było po meczu.
Witam Państwa bardzo serdecznie, dziękuję za gratulacje trenerowi. Ja, żeby mówić o tym, co dziś się wydarzyło, to trzeba się cofnąć o kilka dni i powiedzieć, że to był szalony tydzień, dla mnie szczególnie jako trenera i prywatnie. Tak też ten mecz wyglądał. Bardzo wyświechtane powiedzonko, ale ten mecz też był szalony. Co prawda po ładnej akcji Mackiewicz strzelił ładną bramkę po dobrym dograniu i zespół wydawało się, że będzie poruszał się na właściwych torach. Okazało się, że z czasem Bytovia doszła do głosu i tak jak trener już zaznaczył, no swoje okazję miała. No ale piłka taka po prostu jest. W niej trzeba mieć troszkę szczęścia, trzeba wierzyć w to, co się robi, trzeba być, że tak powiem, zdeterminowany. I dzisiaj mogę powiedzieć, że zespół poprzez ten tydzień ciężkiej pracy, bo musieliśmy się w krótkim terminie poznać wszyscy, stworzyć coś świeżego, nowego, aby można było przeciwstawić się Bytowi. Skończyło się to pozytywnie, no ale żeby tutaj oceniać indywidualnie, żeby mówić o sposobie gry, o jakimś modelu, o pomyśle, o tym, jak będziemy grać za chwilę, to chcę zostawić tylko się dla siebie i najbliższe dni, bo czeka nas wielki ukrop w pracy o 6 meczy, o wszystko. My chcemy to podjąć, to wyzwanie, nie podlega to dyskusji, a dzisiaj udało nam się podłączyć do peletonu i w tym wyścigu uczestniczyć jako równorzędny partner.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.